Dzisiaj definicja SUV-a jest bardzo szeroka. Tak naprawdę IONIQ 9 to jest nasz największy model. Ewidentnie ma nadwozie typu SUV, ponieważ SUV to jest samochód, który jest podwyższony, który zapewnia nam dobrą widoczność, a także łatwe wsiadanie do środka, no i odpowiednio dużą ilość miejsca, jeżeli chodzi o wnętrze. Mamy tu opór powietrza, czyli ten współczynnik CD, o którym się tak zawsze mówi, na poziomie 0,259. Generalnie to jest taki współczynnik, który był zarezerwowany do tej pory dla samochodów typu limuzyna, tak, czy samochodów niższych, bardziej opływowych. A typowy SUV w tym segmencie to jest raczej bliżej 0,3 i to wprost wpływa bezpośrednio na obniżenie zużycia energii. Bardzo trudno jest wystylizować taki samochód, żeby nie wydawał się przerysowany. Natomiast patrząc na IONIQa 9 mamy wrażenie, że on jest pojemny, ale zarazem jest bardzo lekki, opływowy i taki bardzo, powiedziałbym nawet zmysłowy.
IONIQ 9 jest pokazem technologicznych możliwości. To jest samochód, który nie będzie najpopularniejszym samochodem w naszej gamie, ale jednocześnie pokazuje, co marka potrafi. Jest to największy flagowy SUV o ogromnej mocy, w tej najmocniejszej wersji ponad 400 koni mechanicznych, długi na ponad 5 metrów, wyposażony też w liczne udogodnienia, które sprzyjają komfortowi. Na przykład w taką specjalną funkcję systemu audio, który jest w stanie obniżyć hałas, który panuje w kabinie i to nawet o połowę.
W tym modelu zastosowano najnowsze osiągnięcia z zakresu sztucznej inteligencji. To jest bardzo modny temat teraz, każdy mówi, że używa sztucznej inteligencji. Natomiast jeżeli chodzi o samą jazdę, to kierowca odczuwa to w taki sposób, że wszystkie czujniki, kamery śledzą otoczenie, śledzą nawierzchnię i dobierają tryb jazdy i zachowanie zawieszenia zależnie od tego, po jakiej nawierzchni jedziemy. Czyli w tym momencie mamy już historię, w której samochód decyduje, który tryb jazdy wybrać, tak żebyśmy się czuli zawsze komfortowo. Drugi obszar, w którym jest zastosowana sztuczna inteligencja, to jest samo sterowanie multimediami i całym pokładowym systemem, gdzie komputer pokładowy rozpoznaje nasze zapytania, polecenia i dobiera odpowiedzi, tak jak robi to chociażby ChatGPT na telefonie.
Samochód dostępny jest w wersji 6- i 7-osobowej, przy czym w standardzie otrzymujemy wersję 7-osobową. Za dopłatą w pakietach mamy wersję 6-osobową, gdzie mogą występować albo obrotowe fotele, albo fotele kapitańskie z podnóżkiem.
Mając 6 foteli, dwa fotele w drugim rzędzie możemy obrócić tyłem do kierunku jazdy i na postoju miło spędzić czas z rodziną, na przykład rozgrywając partyjkę w karty.
Samochód robi ogromne wrażenie. Oczywiście klienci jeszcze nie mieli go okazji w Polsce zobaczyć. To jest pierwsza sztuka, która w ogóle trafia do Polski, do naszej części w ogóle Europy.
Generalnie samochód elektryczny, najważniejsze co w nim jest, to jest tak naprawdę to, co każdego interesuje, zasięg, czas ładowania. I mamy tu najlepszą technologię na rynku. Jest to technologia 800V, która jest bardzo rzadko w dalszym ciągu stosowana na rynku, a to oznacza, że z punktu widzenia klienta ładowanie jest szybsze i efektywniejsze.